W nocy z niedzieli na poniedziałek z 16 na 17 lutego 2025 roku Polska doświadczyła intensywnych mrozów, które objęły niemal cały kraj. IMGW wydało ostrzeżenia pierwszego stopnia przed silnym mrozem dla większości województw, które mogą obowiązywać aż do czwartku, do 20 lutego. Za obecną falę mrozów odpowiada wyż atmosferyczny, który rozwinął się nad północną Europą, sprowadzając do Polski arktyczne powietrze. W wielu regionach kraju termometry wskazywały dwucyfrowe wartości poniżej zera. W nocy z 16 na 17 lutego najniższe temperatury odnotowano w rejonach podgórskich, gdzie słupki rtęci spadły nawet poniżej minus 15 stopni Celsjusza. Ale rekord temperatur prawdopodobny został pobity gdzie indziej. W Litworowym Kotle, uznawanym za najzimniejsze miejsce w Polsce, w nocy z 16 na 17 lutego temperatura spadła do, uwaga, minus 41,13 stopni Celsjusza. To wynik pomiarów prowadzonych w ramach projektu Mrozowiska w Tatrach, który umożliwia śledzenie danych na bieżąco przez internet. Projekt ten został zrealizowany przez grupę pasjonatów, którzy zamontowali aparaturę pomiarową w masywie Czerwonych Wierchów. Cytując, to najniższa temperatura zanotowana kiedykolwiek na ziemiach polskich. Można założyć, że to miejsce jako jedyne w Polsce jest w stanie osiągnąć minus 50 stopni Celsjusza. Cytując oczywiście serwis meteoprognoza.pl. Dotychczasowy rekord to minus 41 stopni Celsjusza zanotowany w Siedlcach w 1940 roku. Zima na przełomie 1939 i 1940 roku była jedną z najostrzejszych w historii Europy. Wystąpiły wtedy wyjątkowo silne i długotrwałe fale mrozów, które sparaliżowały wiele regionów kraju. Na terenie okupowanej wtedy przez Niemców Polski warunki pogodowe były ekstremalne. Mrozy pojawiły się już w grudniu 1939 roku, ale prawdziwy szczyt zimowej ofensywy nastąpił w styczniu 1940 roku, kiedy w wielu miejscach termometry wskazywały wartości poniżej minus 30 stopni Celsjusza. W komentarzach napiszcie mi, czy chcecie, żebym przyjrzał się tej zimie bardziej dokładnie. Musimy wrócić do Litworowego Kotla i musimy też zaznaczyć, że warunki w Litworowym Kotle sprzyjają ekstremalnym spadkom temperatury. Głęboko położone dno kotła osłonięte od wiatru pozwala na gromadzenie się zimnego powietrza, co prowadzi do tzw. efektu mrozowiska. Według prognoz w najbliższych dniach temperatura w kotle litworowym może spaść jeszcze bardziej. Mieszkańcy Tatr muszą być przygotowani na ekstremalne warunki pogodowe. Szczególnie mroźna ma być noc z wtorku na środę. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenia przed niskimi temperaturami, które mają utrzymywać się do środy.
We wtorek nad ranem na stacji synoptycznej Włodawa we województwie lubelskim temperatura odczuwalna wynosiła minus 22 stopnie Celsjusza. W Kozienicach w województwie mazowieckim zanotowano minus 17,5 stopnia Celsjusza. Odpowiedzmy sobie na pytanie, czym w ogóle jest Litworowy Kocioł. Litworowy Kocioł to polodowcowy kocioł cyrkowy znajdujący się w Tatrach Zachodnich, w górnej części Doliny Litworowej, będącej odgałęzieniem Doliny Czarnej Jaworowej po słowackiej stronie Tatr. Leży na wysokości około 1700 do 1900 metrów nad poziomem morza i otoczony jest stromymi ścianami skalnymi, tworząc klasyczny krajobraz wysokogórski. Jest to obszar o surowym klimacie, gdzie przez większą część roku zalega śnieg. Litworowy Kocioł jest rzadko odwiedzany przez turystów, ponieważ nie prowadzą przez niego znakowane szlaki turystyczne. Jednak miłośnicy tatrzańskich wędrówek mogą dotrzeć w jego okolice, przemierzając Dolinę Jaworową na Słowacji. Ze względu na swoje położenie i trudne warunki, Litworowy Kocioł jest popularnym celem dla doświadczonych taterników i skalpinistów. W zimie może jednak stanowić duże zagrożenie lawinowe. Obszar ten jest objęty ochroną w ramach Tatrzańskiego Parku Narodowego na Słowacji, a jego flora i fauna są charakterystyczne dla piętra alpejskiego. Można tu spotkać kozice, świstaki oraz rzadkie gatunki roślin, takie jak skalnica tatrzańska czy lepnica bezłodygowa. Dlaczego Litworowy Kocioł jest taki zimny? Przyjrzyjmy się właśnie tutaj bardziej od strony meteorologicznej. Jednym z głównych czynników wpływających na ekstremalne niskie temperatury w Litworowym Kotle jest tak zwane zjawisko inwersji termicznej. Polega ono na tym, że zimne powietrze będące cięższe od cieplejszego opada w najniższej położone obszary i zostaje tam uwięzione. Dodatkowo brak ruchu powietrza i osłonięcie kotła przed wiatrem powoduje, że ciepło nie jest efektywnie rozpraszane. Podobne zjawisko można zaobserwować w innych górskich kotłach, np. w Alpach czy górach skandynawskich. Dodatkowym czynnikiem wpływającym na tak niskie temperatury jest niewielka ilość promieniowania słonecznego docierającego do dna kotła w okresie zimowym. Słońce w Tatrach w zimie znajduje się nisko nad horyzontem, a głębokie zagłębienie litworowego kotła ogranicza ilość ciepła dostarczanego przez promieniowanie słoneczne. Naukowcy oraz pasjonaci badający mrozowiska w Tatrach od lat analizują, czy temperatura w kotle litworowym może spaść poniżej minus 50 stopni Celsjusza. Taki wynik byłby bezprecedensowy dla Polski i potwierdziłby, że jest to jedno z najzimniejszych miejsc w Europie Środkowej.
No ale powiedzmy sobie troszkę o rekordowych mrozach w historii Polski. Oprócz wspomnianych minus 41 stopni Celsjusza w Siedlcach w 1940 roku Polska doświadczyła wielu innych ekstremalnych mrozów. Na przykład w lutym 1929 roku temperatura w Żywcu spadła do minus 40,6 stopnia Celsjusza, a w styczniu 1963 roku w Białowieżu zanotowano minus 38,4 stopnia Celsjusza. Współczesne zimy są jednak coraz cieplejsze, a tak ekstremalne mrozy zdarzają się rzadziej. Badania prowadzone w Litworowym Kotle dostarczają cennych informacji na temat zmian klimatu oraz specyfiki ekstremalnych warunków pogodowych w górach. Mimo iż globalne ocieplenie powoduje wzrost średnich temperatur, które również widzimy na trendach omawianych na tym kanale, to lokalne mrozowiska, jak to w Tatrach, wciąż mogą notować rekordowe spadki temperatury, zwłaszcza przy sprzyjających warunkach atmosferycznych. Pytanie tylko, czy Litworowy Kocioł pobije jeszcze rekord. Bo ze względu na swoje wyjątkowe warunki Litworowy Kocioł pozostaje miejscem niezwykle interesującym dla meteorologów i klimatologów. Możliwość osiągnięcia temperatury rzędu minus 50 stopni Celsjusza czyni go unikalnym na skalę Polski, a może nawet Europy miejscem. Dalsze badania oraz monitoring temperatur mogą w przyszłości dostarczyć jeszcze bardziej spektakularnych wyników, a kolejne zimy pokażą, czy uda pobić się obecny rekord. Z tej strony to wszystko. Dla Was tutaj Paweł Błaszkowski omawiał. My widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam serdecznie.